W tej medytacji poprowadzimy uwagę najpierw od prostego obiektu, jakim jest oddech. Pozwolimy umysłowi odprężyć się, powoli osiąść w głębszym spokoju, po czym zaczniemy rozszerzać uwagę na coraz większy obszar świadomości. Zacznijmy od zaczerpnięcia głębszego oddechu do brzucha. Poczujmy, jak ten wdech ukorzenia nas w planecie i powoli wypuśćmy powietrze. Teraz zaczerpnijmy kolejny wdech do brzucha. Oddech schodzi głęboko w kierunku środka ziemi i powoli wypuśćmy powietrze. I zaczerpnijmy jeszcze jeden głęboki wdech do brzucha. Poczujmy stabilną pozycję. Poczujmy ugruntowanie w planecie i powoli wypuśćmy powietrze. Teraz pozwólmy oddechowi uspokoić się i przejść do swojego naturalnego rytmu. Oddech staje się coraz bardziej miarowy, coraz bardziej naturalny. Uwaga delikatnie opiera się o oddech i obejmuje go w rozluźniony sposób.
Jeżeli uwaga wędruje w kierunku innych doznań lub w kierunku myśli, możemy przez chwilę zacząć odliczać oddechy, licząc od dziesięciu w dół do jednego i powtarzając ten cykl od dziesięciu do jednego. Jeżeli uwaga nie ma problemu z pozostawaniem z oddechem, nie musimy odliczać. Oddech możemy obserwować w dowolnym miejscu w ciele. Możemy czuć przepływ powietrza w nosie. Możemy czuć ruch brzucha, ruch klatki piersiowej. Możemy obserwować oddech w jakikolwiek sposób, który jest dla nas najłatwiejszy, najbardziej naturalny. I kiedy umysł troszkę się uspokoił i trochę łatwiej jest mu pozostawać z tym doznaniem oddechu, możemy zrezygnować z odliczania i pozostać jedynie z tym czuciem doznania oddechu.
Zawsze, kiedy umysł ma problem z pozostawaniem, z doznaniem oddechu, możemy przywołać go, delikatnie oprzeć o oddech i zacząć na nowo odliczanie tak długo, aż poczujemy się bardziej stabilni, bardziej ugruntowani. I wtedy znowu możemy zrezygnować z odliczania i pozostać z samym doznaniem oddechu. Teraz, kiedy umysł stał się troszkę bardziej stabilny i kiedy łatwiej utrzymywać nam uwagę z doznaniem oddechu, otwórzmy się na całą przestrzeń ciała, przestrzeń doznań płynących z ciała. W środku tej przestrzeni znajduje się doznanie oddechu. I zauważmy, że dookoła tego doznania pojawiają się inne doświadczenia. Doznanie dotyku, doznanie ciepła, Być może jakaś forma mniejszego lub większego napięcia w barkach czy biodrach. Pozwólmy tym doznaniom swobodnie przejawiać się w tej przestrzeni ciała. Teraz uwaga nie koncentruje się na pojedynczym doznaniu oddechu, ale jest otwarta i zrelaksowana i pozwala przejawiać się wszystkim doznaniom pojawiającym się w przestrzeni ciała. Zauważmy, że w tej przestrzeni, poza różnymi doznaniami dotyku, ciepła, chłodu, mrowienia, różnego rodzaju ruchu, pojawiają się również emocje, uczucia i pojawiają się myśli. Również one stają się obiektem naszej uwagi, naszej otwartej, zrelaksowanej uwagi.
I również one, podobnie jak doznania dotyku, ciepła, chłodu, napięcia czy rozluźnienia, również myśli i emocje mają pełne prawo pojawiać się w tej otwartej przestrzeni ciała. W tej medytacji chcemy przyjąć postawę otwartości, postawę pozytywnej akceptacji tych doznań, tych myśli, tych emocji. Pamiętajmy, że zawsze, kiedy obserwacja doznań z ciała, obserwacja przestrzeni ciała staje się dla nas zbyt abstrakcyjna, zbyt trudna i czujemy się zagubieni, wtedy zawsze możemy wrócić naszą uwagą do czucia, do obserwacji pojedynczego doznania oddechu. Dzięki temu umysł stanie się bardziej stabilny, bardziej pewny tego, co ma robić i nabierze sił, żeby znowu otworzyć się na troszkę szerszy obszar świadomości.
Teraz, kiedy czujemy się bardziej pewni, bardziej ugruntowani w tej przestrzeni ciała, możemy spróbować otworzyć się na jeszcze większą przestrzeń, przestrzeń, w której znajduje się ciało i w której znajdują się dźwięki. Zauważmy, że dźwięki, podobnie jak doznania w ciele, jak emocje i myśli, pojawiają się w tej większej przestrzeni, trwają w niej przez chwilę i powoli z niej znikają. Mogą to być dźwięki muzyki, mogą to być dźwięki życia dookoła nas. Wszystkie one, podobnie jak emocje, myśli, doznania z ciała, pojawiają się, trwają i znikają. Nasza uwaga jest otwarta i obejmuje przestrzeń ciała i przestrzeń, w której oddycha, żyje ciało. Przestrzeń, w której pojawiają się dźwięki. I zawsze, kiedy ta obserwacja, to czucie tej większej przestrzeni staje się dla nas trudne, kiedy do końca nie wiemy, na czym mamy oprzeć naszą uwagę, zawsze możemy wrócić do obserwacji przestrzeni ciała i czucia, odczuwania doznań pojawiających się w tej przestrzeni, po to, żeby pozwolić umysłowi zebrać energię i otworzyć się ponownie na większą przestrzeń dźwięku. I pamiętajmy, że tak jak wszystkie doznania w ciele mają prawo przejawiać się i pozostawać w ciele tak długo, jak ich natura tego wymaga, tak wszystkie dźwięki pojawiające się w tej większej przestrzeni również mają pełne prawo się w niej przejawiać. Zauważmy, że granica pomiędzy przestrzenią ciała a przestrzenią dźwięków nie jest wyraźna. Zauważmy, z jaką łatwością uwaga może poruszać się pomiędzy tymi przestrzeniami, przestrzenią ciała, przestrzenią doznań i przestrzenią dźwięków. Zauważmy, że natura doznań pojawiających się w ciele nie jest tak różna od natury dźwięków pojawiających się w przestrzeni dookoła.
Czujemy doznania i czujemy dźwięki. Czujemy emocje i czujemy myśli. Zauważmy, że emocje, różnego typu doznania w ciele czy dźwięki nie mają określonego kształtu, nie mają koloru, nie mają wyraźnej formy. Są jak przezroczyste obłoki, poruszające się, zmieniające się w tej rozległej przestrzeni czucia. Niektóre z nich są większe, pozostają w tej przestrzeni czucia na dłużej. Inne pojawiają się tylko na krótko i bardzo szybko rozpływają się w tej przestrzeni. Ale zauważmy, że wszystkie nieustannie się przekształcają, przechodzą jedne w inne. Również oddech, który towarzyszy nam ciągle, nieustannie przekształca się, pojawia i rozpływa w tej przestrzeni czucia, tej przestrzeni świadomości.
I teraz, jeżeli umysł uzyskał troszkę więcej pewności, stabilności w pozostawaniu w tej przestrzeni czucia, przestrzeni dźwięków, możemy otworzyć się na kolejną przestrzeń, przestrzeń widzenia, przestrzeń obrazów. Zauważmy, że nie ma wyraźnej granicy pomiędzy przestrzenią słyszenia i przestrzenią obrazów, przestrzenią widzenia. I zauważmy, że nie ma wyraźnej granicy pomiędzy przestrzenią słyszenia i czucia. Myśli, dźwięki, obrazy, emocje, doznania, wszystkie pojawiają się w tych trzech rozległych, połączonych ze sobą przestrzeniach.
I pamiętajmy, że zawsze, kiedy uwaga gubi się w którejś z tych przestrzeni za bardzo, kiedy uwaga jest przyciągana i wchłaniana przez któryś z obłoków myśli czy emocji, zawsze możemy wrócić do tego aspektu doznania, który jest najłatwiejszy do obserwacji, być może do przestrzeni ciała, a być może do pojedynczego doznania oddechu i pozostać z nim tak długo, aż umysł z powrotem nabierze większej stabilności, większej siły i ponownie będzie gotów na otwarcie się na większą przestrzeń doznań, dźwięków i obrazów.